Witam Was na tym odcinku. Przedstawię Wam, jak zacząć z królikami miniaturkami. Ja właśnie tutaj jednego mam. Jest to on, ma na imię Gienek. I w tym odcinku będę chciał Wam pokazać, co jest najpotrzebniejsze dla takiego królika oraz wszystkie informacje na jego temat. A więc tak, na początek będzie Wam potrzebna jakaś klatka albo po prostu jakiś róg. Czekajcie, to ja Wam pokażę. Tutaj na przykład w jakiejś wolnej przestrzeni zagospodarować miejsce dla królika. Tylko pamiętajcie, żeby nie robić tego na panelach, ponieważ królik będzie się wtedy ślizgał i nie będzie mógł się utrzymać na łapkach. Przede wszystkim królik to nie jest zwierzę na chwilę, ponieważ żyje ono od 8 do 10 lat tak średnio. Więc jeśli chcecie kupić, to musicie się potem nim opiekować. Na początku na królika on kosztuje w zoologicznym około 50, 70, 100 zł. A klatkę taką jak ja mam, jest to 70 na 40 na 40 cm. Ona kosztowała 250 zł. A ten taki domek drewniany, miska, jakieś zabawki, na przykład tutaj, nie wiem czy widzicie, czekajcie, ja wam wyciągnę. Na przykład właśnie taką oto zabawkę, to już trzeba sobie kupić w jakimś sklepie zoologicznym albo po prostu zamówić. Czekajcie, to ułożę. Proszę, masz? Chcesz? No, widać, że na razie nie chce się bawić. I na przykład taki domek zamówiłem na Allegro. Kosztował on około 70 zł. Tu widzimy, że właśnie chce się wydostać. Miska kosztowała około 10 zł. No co ty robisz? No co? Czekaj, za chwilę sobie pobiegasz. I po prostu jedzenie dziennie na królika idzie około 10 zł, ponieważ tu trzeba mu na przykład sałatę kupić, albo można też po prostu taniej we wiośnie ograniczyć dawanie mu sałaty, a nazrywać na przykład świeżej trawy. I oczywiście siano, ja kupuję za 20 zł takie wielkie, to czekajcie, pokażę wam zaraz. Ja tutaj kupuję właśnie siano Delea, nie wiem jak to, przypatrzcie się, Deleo. I jak widać dla królików właśnie teraz damy i zobaczymy, czy będzie chciał jeść. O, i tutaj dajemy siano, proszę, chcesz? Czekajcie, tutaj odłożymy. Jak widzimy, już Bierze się za to sianko. I tak, opowiemy sobie teraz sprawy po prostu jego opiece. To na początku na pewno nie bierzemy królika na ręce, jak po prostu tak sobie będziemy chcieć, ponieważ to jest bardzo stresujące dla niego, ponieważ wtedy może mu przypominać jakby atak jakiegoś drapieżnika i że go podnosi. Mój królik do dzisiaj nawet nie da się podnieść, bo wtedy się, tak powiedzmy, że się obraża. I jeśli chcecie królika, to trzeba mieć dużo wolnego czasu, ponieważ taki królik musi biegać około 3-4 godziny dziennie poza klatką, żeby miał spokojny sen. Tak samo jak królik jest dobrze po prostu tam traktowany, dobrą ma opiekę, to powinienem spać około 8 godzin dziennie. I najlepiej króliki właśnie widzą tak po południu, kiedy się już zaczyna ściemniać, albo rano, tak około, albo w sensie tak poranek około 6 godzina, 6:30. Wtedy widzi najlepiej. I królik ma cały zakres praktycznie jego oczów, czyli teraz widzi na przykład tutaj moją rękę. O, nawet się obrócił teraz, już na pewno zauważył. I pamiętajcie, że na początku, jeśli to jest pierwszy dzień królika, należy go zostawić w jakimś miejscu, żeby się przyzwyczaił do otoczenia. Najlepiej dać go do pomieszczenia, gdzie często przebywacie, gdzie jesteście. I po prostu, żeby się po prostu przyzwyczaił do was. I niestety królik was nie pokocha, nie polubi, tylko się przyzwyczai do waszego otoczenia. To nie jest tak jak pies, że pies się przywiąże, jak się go wypuści, to wróci. No po prostu on się tylko przyzwyczaja do naszego otoczenia. Oczywiście na imię reaguje, tylko to trzeba cierpliwości, można go nauczyć różnych sztuczek. Nie wiem, robić mu na przykład jakieś tory przeszkód, za który na przykład za każdy skok zrobicie mu takie schodki i za każdy skok dostanie jakiś smakołyk, marchewkę czy co to, opatrzcie, co teraz robi. O, sianko je teraz. Czyli jakby nie patrzeć, królik to jest bardzo wymagające zwierzę, mimo że samo w sobie nie jest drogie, tak jak na przykład wąż czy niektóre psy. On po prostu będzie, no po prostu jest tani, ale potem wydatki mogą być drogie, ponieważ siano i to tych, co To tych, co po prostu chcą dać same trociny, to nie róbcie tego, chyba że jakieś specjalne odpylone, a chcecie takie zwykłe trociny, to możecie dać tylko na sam spód klatki, żeby przykryć to sianem, bo wtedy wchłaniają wilgoć. Tylko trzeba po prostu, żeby królik nie miał do nich dostępu. Jeśli chodzi o karmę dla królika, to najlepiej, jeśli wcześniej był karmiony jakimiś po prostu warzywami, owocami, to najlepiej nie dawać mu tylko samej karmy na początku, tylko tak po trochę, żeby się przyzwyczaił do niej. Potem może mieć różne problemy z żołądkiem na przykład. I teraz, jeśli królik nie będzie jadł około 12 godzin i po prostu nie możemy go zostawić na przykład na 3 dni, żeby sobie wyjechać, ponieważ jeśli królik nie będzie jadł przez około 12 godzin, to może po prostu umrzeć z głodu. Jeśli chodzi o wodę, tutaj taki mam właśnie taki pojemnik, po prostu wodopój, nie wiem, każdy można sobie to nazwać jak chcecie. Królik może do tego po prostu nie będzie chciał z tego pić, mój akurat tak. Czasem pije, czasem nie, ponieważ większość króliki mają, po prostu pozyskują wody z warzyw, owoców, na przykład z marchewki czy jabłka. I teraz właśnie o tym jabłku to teraz powiemy sobie, co królik może jeść, a czego odradzam. A więc tak, królik po prostu może jeść warzywa, może zjeść marchewkę, może zjeść siano, co jest oczywiste, trawę, co tam, sałatę jeszcze, może zjeść z owoców, to może zjeść banana, tylko pamiętajcie, żeby z tymi owocami nie przesadzać, ponieważ królik może się od nich uzależnić. I tak, może jeszcze zjeść jabłko, praktycznie wszystkie owoce, ale nie może zjeść na przykład z chleba, bo widziałem, że dużo osób daje wysuszone pieczywo, co królikom szkodzi. Każde pieczywo jest dla nich niedobre. Po prostu trzeba je karmić karmą, tak trochę można dać dużo siana, można dać marchewkę, sałatę. A jeśli chodzi o wymienianie królikowi, to trzeba wymieniać mu około raz na 2 dni, ponieważ jeśli poczekacie z tym na przykład jeden tydzień, to może być bardzo nieprzyjemny zapach, ponieważ i potem trudno będzie po prostu doczyścić klatkę.
Bo po prostu wiecie, co się mu będzie na samym spodzie. I jeśli chodzi o odchody królika, na przykład jak zrobi kupę, to nie ma co się martwić, ponieważ to jest taki bobki po prostu takie suche, więc nie ma problemu z posprzątaniem. Natomiast jeśli chodzi o siku, to już może być problem, bo wtedy wiecie, po prostu ciężko będzie wyczyścić. No i po prostu będzie trzeba coś do prania dać, na przykład koc, to zależy od wszystkiego. O, na przykład teraz mnie liże. Właśnie i se porozmawiamy o zachowaniu królika. Jeśli królik, załóżmy, że najpierw liże, potem podgryza, to po prostu jest, on tak okazuje po prostu uczucia, czyli że cię lubi i takie, że już się po prostu, że już się przyzwyczaił do twojego, bo jak mówiłem, królik się nie przywiązuje, tylko się przyzwyczaja. I na przykład jeśli cię królik tak powiedzmy po prostu osika, to też po prostu, że może po prostu, że no lubi cię tak bardzo szczególnie, ale pamiętajcie, że mimo że okazuje te znaki, to może uciec przy najpierwszej lepszej okazji, jak na przykład będą drzwi zostawione, a wy sobie po prostu go wypuścicie i drzwi na dwór czy pole, bo nie chcę, żeby znowu było, że mówię nie tak jak trzeba, że po prostu na te pole albo na dwór drzwi są otwarte, to jak królik zobaczy, to po prostu może odejść. No albo i może wrócić, jeśli rzeczywiście się tak... Może wrócić po prostu, jak będzie mu czegoś brakowało, albo nie znajdzie sobie nowego schronienia. Ale z tym schronieniem to wątpię, ponieważ króliki wykopują sobie norki. A jeśli chodzi o na przykład macie jakiegoś psa, to jeśli ten pies jest bardzo agresywny, to najlepiej, żeby nie przebywał z królikiem, chyba że na przykład macie już królika i chcecie psa, no to powinien się pies potem przyzwyczaić do królika, nie powinien mu nic zrobić i powinni po prostu żyć jak tacy przyjaciele. No i myślę, że jeszcze powiem o tej cenie takiej ogólnej, ile wychodzi na sam początek za królika. Będzie to około, jeśli chcecie tak siano na sam początek, klatkę, królika samego, domek, zabawki jakieś, miskę, to powinno wyjść to około 350 zł na sam początek potrzebujecie, ale potem to Musicie się wiązać z większymi kosztami, bo na przykład do weterynarza. I tak, jeśli będziecie chcieli drugą część poradniku, to napiszcie. O, widzicie, teraz mnie liże. No, co, Kieniusiu, no co, o. I pamiętajcie, że nie zmuszamy go do głaskania, nie przytulamy. Jeśli królik się tak położy jak teraz, to oznacza po prostu, że chce być on głaskany. Ale pamiętajcie, za żadnym pozorem nie zmuszamy go, nie podnosimy na ręce, jak nie potrzeba. Nie kąpiemy, chyba że weterynarz zaleci. To wtedy można już wykąpać go, ale tak po prostu nie można tak zrobić, ponieważ będzie to bardzo duży stres dla królika, może się potem was bać, może ugryźć, jak będzie po prostu się stresował za bardzo. Mnie ugryzł tak z dwa razy, ale on jest młody. Ma dopiero 7 miesięcy, więc jak widzicie, jeszcze dużo przed nim jest. Jeśli chcecie drugą część poradniku, na przykład o zachowaniu, co może robić królik, kiedy trzeba do weterynarza z nim iść, to napiszcie w komentarzu oraz zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. A się już z wami żegnam, do zobaczenia.